Za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr, napełniony Duchem Świętym, powiedział: Przełożeni ludu i starsi, jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek odzyskał zdrowie, to niech będzie wiadomo wam wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki Niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconym przez was, budujących, tym, który stał się głowicą węgła i nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Kamień wzgardzony stał się.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim Zbawcą.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy was z Pańskiego domu. Jesteś moim Bogiem, chcę Ci podziękować. Boże mój, pragnę Cię wielbić.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja.
Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja.
Alleluja. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka. A wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach.
Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca, życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić, i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Są nasze grzechy. Moi kochani, dziękujemy za słowo czwartej niedzieli wielkanocnej. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich słyszymy kolejną mowę Piotra Apostoła, który tłumaczy wielkiej rzeszy ludzi, dlaczego człowiek chromy został uzdrowiony. Wcześniej jest cała narracja, jak to było na tych schodach świątyni. Leżał tam sparaliżowany, Piotr z Janem idą. Srebra, złota nie mamy, ale to, co mam, to ci daję. W imię Jezusa Nazarejczyka wstań. I to wzburzyło uczonych, mądrych, przełożonych. Dlaczego w imię Jezusa głoszone jest uzdrowienie? I Piotr to wykorzystuje, to wzburzenie przełożonych. Zabiliście dawcę życia, ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że na świecie nie ma innego imienia, w którym byśmy byli zbawieni. Bierzmowani uczyli się, imię Jezus oznacza po aramejsku Jehoszua, dosłownie tłumaczymy Bóg, który zbawia. W samym imieniu Pan Jezus mówi nam, po co przyszedł na ziemię. By dokonać dzieła odkupienia. Ja się na to narodziłem, na to przyszedłem na świat, aby dać życie, dać moje życie na okup za wielu. Chciałbym, czytamy dalej w Ewangelii Janowej, aby moje owce miały życie i miały je w obfitości.
Nie ma żadnego imienia na świecie, w którym by ludzie byli zbawieni. Nie ma takiego imienia w innych religiach. Przecież te wielkie religie i te małe, różne, gdzieś tam lokalne, nie mają kogoś takiego jak Pan Jezus. Nie będziemy teraz dzielić, roztrząsać, oceniać innych religii, ale może raczej podkreślmy to, co my mamy, że my nie cieszymy się, że jesteśmy odkupieni właśnie przez Pana Jezusa bardzo często. Dlaczego Piotr tak mówi? Autor Dziejów Apostolskich mówi, że był napełniony Duchem Świętym. Dlatego tak prorokuje, to jest proroctwo. Duch Święty nam wszystko wyjaśnia. To tak jak światło włączone w ciemnym pokoju pokazuje nam później wszystko. I po to jest przygotowanie do bierzmowania, żeby droga wiary katolickiej stała się jaśniejsza. Ale bez otwarcia się na Ducha Świętego nic się nie zmieni. Dlatego my ciągle mało otwieramy się na światło Ducha Świętego i za mało do Niego się modlimy. I być może dlatego mało widzimy i mało rozumiemy. Śpiewamy dzisiaj świąteczny psalm z Wielkanocy, ten sam sto osiemnasty. Najpierw autor dziękuje Panu Bogu, że jest dobry. A Bóg, dlatego, że jest dobry, również człowieka wyposaża, by umiał kochać i nieść dobro, by błogosławił. I w trzeciej zwrotce tam są takie piękne słowa. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Tak jak Izajasz pisze, błogosławione stopy niosących dobrą nowinę, błogosławione usta, błogosławione dłonie. Każdy, kto przychodzi w imię Pańskie, niesie błogosławieństwo. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Do rodziny przychodzi synowa albo zięć i przynoszą dobro albo kwas. Do parafii przychodzi kapłan, który przyszedł, bo biskup wysłał, albo przychodzi, by służyć, by dać siebie. Do gminy przychodzi wójt albo burmistrz po to, by służyć albo mieć stołek. Nauczyciel do szkoły przychodzi, by kształtować charaktery, serce, umysł młodego człowieka. Albo za osiem godzin wziąć pensję. I jest szef pracy.
Są takie firmy, gdzie ludziom chce się przebywać, gdzie jest dobra atmosfera. A w końcu przychodzą sąsiedzi i inni goście do naszego domu. I też przynoszą błogosławieństwo albo kwas, albo przekleństwo. Jakie to ważne, że człowiek wierzący idzie w imię Pańskie, którego nikt się nie boi, bo on przychodzi w imię Pana, bo dla niego Bóg jest najważniejszy. On będzie kochał, nie będzie krzywdził, będzie mówił prawdę. Będziemy wiedzieli, że nigdy nie okłamie, będzie zawsze szanował, nie będzie kradł, będą drzwi otwarte, nie będzie cudzołożył, nie wykorzysta naszych dzieci, nie będzie mówił fałszywie. Jeżeli nie mamy takich ludzi wokół siebie, przychodzących w imię Pańskie, to znaczy, że nas otaczają ludzie wierzący powierzchownie, chociaż nawet praktykujący. To powoduje, że ludzie tracą ufność do siebie i trzeba wracać do starej prawdy, którą kiedyś ludzie wyrażali. Ufam ludziom wierzącym, bo wiem, że krzywdy mi nie zrobią. Bo jak ktoś wierzy, to wierzy. Bo taki człowiek przychodzi w imię Pana, a nie w imię swoje. W drugim czytaniu krótki fragment z pierwszego listu świętego Jana. Na początku słyszymy, apostoł pisze, jak wielką łaskę otrzymaliśmy, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. I dalej wyjaśnia, ale jeszcze się nie ujawniło, kim będziemy. Czyli zapowiada coś jeszcze większego. Będzie moment w naszym życiu, gdy zobaczymy Pana, bo ujrzymy Go takim, jakim jest, pisze Jan. Czyli nastąpi zmiana naszej natury. Ta zmiana nastąpi przez oglądanie Boga. Tak jak na przykład w małżeństwie. Gdy ludzie autentycznie się kochają, to z czasem upodabniają się do siebie. Jeżeli żona dobra, subtelna, prawdomówna wchodzi do domu, gdzie był nieokrzesany mąż, ale jest miłość, to on będzie się zmieniał. Mężczyzna, jest taka zasada pedagogiczna, zmienia się przez kobietę, a kobieta zmienia się dla mężczyzny. Czyli gdzie będzie miłość, będzie wzajemne Upodabnianie się do siebie. A tam, gdzie nie ma miłości, to ludzie się nie upodabniają do siebie. Minęło trzydzieści, czterdzieści lat małżeństwa i dalej są często jak obcy, jacyś wrodzy, jacyś niecierpliwi, bo nie ma miłości z Boga. Czytamy dzisiaj Ewangelię o dobrym pasterzu. Ileż tam treści. Dobry pasterz daje swoje życie za owce, a najemnik nie daje swego życia. Najemnik ucieka, gdy jest niebezpieczeństwo. To stwierdzenie Pana Jezusa mówi, żebym nie był najemnikiem i nie uciekł, to trzeba poświęcić się innym. Jak jestem ojcem i matką, to ile poświęcam siebie, to nie chodzi o czas, pieniądze, siebie całego dla dzieci, później dla wnuków. I odwrotnie, jestem dzieckiem, dorastam, rodzice się starzeją, ile siebie poświęcam dla rodziców. Jestem kapłanem, ile poświęcam swoim wiernym. Ten dar poświęcenia jest miarą tego, czy staje się pasterzem, czy najemnikiem. I możemy powiedzieć, że ta Ewangelia nie dotyczy tylko kapłanów, biskupów. Ta Ewangelia dotyczy nas wszystkich, aby stawić nas przed wyborem bycia pasterzem, tym, który chce się poświęcić, albo bycia najemnikiem. Są ludzie, którzy uciekają od siebie, bo nie chcą się poświęcić, bo są wyzwania, są choroby. Uciekamy od trudnych ludzi. Uciekamy od trudnych sytuacji, bo to zajmuje dużo czasu. A można być w domu, jest taka zasada pedagogiczna, ale być wycofanym psychicznie, tak jakby nie było. W ilu domach jest i ojców trochę, może matek, wycofanych. Jedno ciągnie całą rodzinę, drugi wycofany. Dobry jest ten, kto potrafi się poświęcić, stracić czas, pieniądze i wygody. Bo w życiu nie chodzi o egoizm, ale o miłość.
Pan Jezus mówi, pasterz daje życie. To słowo życie jest takie fundamentalne. Każdy byt w ujęciu metafizycznym, takim trochę filozofii teraz, jakby ma dwa aspekty. Pierwsze to jest istnienie. Każdy byt ma istnienie, a po drugie ma przypadłości. Ma wygląd, ma jakieś zainteresowania, oczekiwania. To są przypadłości, ale istotą jest istnienie. Życie, które człowiek może dać na wzór dawania Pana Jezusa, rozumiemy szeroko, bo jest życie duchowe. Człowiek ma duszę nieśmiertelną. To życie duchowe konstytuuje wszystko. A później jest za tym życie moralne, czyli potrafię wybrać między dobrem a złem. Później jest życie intelektualne, by poznać. O, niedawno było w liturgii i na tym polega życie wieczne, abyśmy poznali i wybrali Pana naszego Jezusa Chrystusa. Życie intelektualne prowadzi nas do wyboru kogoś i czegoś, co jest istotne. W końcu mamy życie artystyczne. Mamy zainteresowania, możemy je rozwijać, możemy wzrastać, możemy zadziwiać innych swoimi talentami. W końcu, żeby nie być egoistą, jest życie społeczne. Że zauważam drugiego człowieka, mogę służyć, możemy wspólnie coś robić. Tam we wspólnocie jest siła i wspólne spojrzenie na w rodzinie, w parafii, w sąsiedztwie, w gminie. Właśnie w życiu nie chodzi o to, żeby skupić się na konsumpcji i przyjemnościach. To wystarczy być zwierzakiem. Ale my mamy życie z ducha. Mamy zdolność do kochania, do jakiejś głębszej wyobraźni, by służyć. Najemnik w końcu ucieka. Nie zależy mu na drugich. Jeżeli nie chcę po katolicku wychować dziecka, to jestem pasterzem czy najemnikiem? Jeżeli wprowadzamy jakieś programy lewicowe dla dzieci, w tym roku likwidujemy Prace domowe. Słuchałem takiego ciekawego programu na YouTubie. Przecież są plany, są na to dokumenty, są na to fakty, że w kulturze zachodniej zmierza się do tego, aby w najbliższych dziesięciu, kilkunastu latach szkoła nie uczyła, tylko była przechowalnią. Nauczyciel będzie takim magazynierem, takim po prostu najemnikiem. A wy, wyuczą się tylko elity bogate, które będą tą masą zarządzać. Przecież to jest absurd. Ale do tego to idzie. Ciągle się obniża poziom. No przecież dzieciak jak reaguje? Fajnie, bo jest luz. A rodzic też niejednokrotnie tak reaguje. No bo nie muszę pilnować, nie muszę tam wymagać, nie muszę się douczać, pochylać się nad tym dzieckiem. Nie pozwólmy, by nasze szkoły były magazynami, przechowalniami, by tam byli najemnicy. W końcu Pan Jezus mówi, że jest wilk, który przychodzi i porywa. Tym wilkiem jest szatan. On porywa. Nie od razu jakby niszczy człowieka, ale go porywa krok za krokiem. Kiedy my mamy błędne decyzje, kiedy my się nie modlimy, kiedy my nie myślimy, kiedy my nie jesteśmy odpowiedzialni za kogoś, za coś. Nas porywa. On zaszczepił w nas taki bakcyl minimalizmu, ale ciągle nas porywa do siebie. Jeżeli nie będę z dobrym pasterzem, nie będę trzymał się dobrego pasterza, diabeł nas porwie. I po to my tu jesteśmy, co niedziela. Walczymy o wychowanie młodego człowieka. Modlimy się, myślimy, wybieramy, pokazujemy jakieś drogi wyjścia, żeby nas wilk nie porwał. Bądźmy po stronie dobrego pasterza. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.